Nowa animacja Karo, która wyszła dzisiaj. Oglądamy. Kolej tym razem dosyć długie. pięć minut prawie. No i są coraz większe progresy. Niedługo podejrzewam, że filmy będą trwać trzy godziny. <laughs> Nie, to byłoby za, za długo już, to byłoby za długo. Może głos byś włączył? A, faktycznie. Nie, jest włączony głos, tylko muszę oddać tutaj takie coś. Spokojnie, jeszcze nie puściłem tego. Dobra, uff, lecimy, co nie? Ale będzie dobre, czuję, że to będzie genialne. Cały świat na to czekał i nareszcie jest nowa animacja. Bladii Chmurka. Czekaliśmy na to tydzień. Tydzień czekaliśmy na to.
Ja wiem, że zasłaniam, ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie mam kamerkę dać. Dobra, czekajcie, postaram się dać kamerkę w jakieś lepsze miejsce. O, tutaj.
<laughs>
O, trochę lepsze. Ej, ja mam jeden pomysł. Co wy na to? Uwaga, to jest apel do wszystkich streamerów komentary. Co wy na to, że wszyscy wrzucamy zawsze kamerkę w jeden róg, przez to nie musimy zmieniać naszej kamerki. Zawsze wszyscy w prawy górny róg wrzucamy kamerkę do Reactu. Jak oglądamy React, gdzie jest kamerka, to wtedy przesuwamy sobie w dół i widzimy React danej osoby. Ale tak wszyscy mamy w prawym górnym rogu. Zatem jeżeli ktoś chce zrobić React do naszego Reacta, jest to łatwo ustalone. Na zagranicznym w ogóle Twitch Compilation oni robią specjalnie taką ramkę: hej streamerze, który oglądasz to na swoim streamie, umieść o w tym miejscu kamerkę, bo tutaj nie będzie żadnego ważnego kontentu. Ja to uwielbiam.
No, piękne! Strefa wolna od kontentu tutaj, ale ja mam trochę krzywy ten. Sto, ja mam krzywy ten.
Karo, zanimuj tego Nexe.
Ja, ja mam, ja, poczekajcie, tu, tu muszę, musimy to cofnąć na chwilę. To, to nie pasuje coś, poczekajcie chwilę, bo ja tu widzę dramatyczny pen. Przerzuć, jak, jak to w ogóle naprawić? O, wiem jak to naprawić. Dobra, dopasowany teraz jestem, co nie? <laughs> Łatwo. <laughs> Ale to było śmieszne. Dobra, jest jeszcze druga, ktoś tu świetny pomysł podsunął, że jeszcze jest druga opcja, to bardziej hardkorowa, czyli siebie rozciągnąć. To jest w ogóle możliwe? A zobaczymy. Rozciągnij do ekranu. Nie do ekranu, rozciągnij po prostu. Edycja przekształceń. Gdzie to może, gdzie tu jest coś takiego jak rozciąganie? Gdzie to jest coś takiego jak rozciąganie, się pytam. Obróć, rozmiar. Pozycja, to ja wiem. Wyrównanie. Kurde, nie zna, nie znasz tak bardzo skomplikowanych opcji. Shift, ale shift to jest takie... O nie, faktycznie. Dobrze. Musimy się dopasować, żeby wyglądać ta... O! Doskonale! Teraz możemy obserwować. <laughs> Doskonale! Teraz możemy oglądać filmik dalej. Jest idealnie! Strefa wolna od kontentu tutaj. No, przynajmniej nic nie zasłonimy. <laughs> Dobra, oglądamy.
Karo, zanimuj tego Nexe inaczej. Tak leniwie go zanimowałaś. Używasz tej animacji już po raz trzeci czy czwarty. Karo, tak ładnie się starasz. Postaraj się dalej.
Nie, nie, to jest smutny moment. Ja się uśmiecham, bo patrzę na swoją kamerkę.
Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie.
Halo? Halo? Czy mnie słychać? A czy ty możesz? Jawor, ty szmato. No nie gadaj!
Karo, zanimuj tego Nexe inaczej. Tak leniwie go zanimowałaś.
<laughs>
Używasz tej animacji już po raz trzeci czy czwarty.
No co za żart. Super jesteś, Mandzio.
Nie no, dobrze jest Nexe. Nie no, mi się szczerze mówiąc podoba. Taki ładnie wygląda Nexe. No, dobrze wygląda. Ja bym go nie, an- nie anonimował. Ładnie jest, co nie? Elegancko wygląda. Zobaczcie na Nexe. Ładnie wygląda Nexe, co nie? <laughs> Hello, Bladii, jaki szeroki, dokładnie. Goloriado, dziękuję ci. No, jestem szeroki, bo musiałem się dopasować do okienka kontentu. Niestety, takie są zasady oglądając filmu Karo. I żeby nie zasłaniać żadnych ważnych informacji. <laughs> Ojej, jakie dobre! No, teraz Nexe jest dużo lepszy. Oj, tak, byczku. Nie, nie, tamta wersja była lepsza.
A powiem ci tak, Mandzio, no niestety nie pobiję cię, bo to jest niesamowite po prostu.
<laughs>
Mandzio, chuj ci w dupę.
Powiem tak. Wysrywy randomów w internecie ciężko jest mi brać do siebie. Ciężko jest mi brać wysrywy randomów w internecie i dziwię się, że ludzie tak mocno o to walczą. Witam, Zahaczaju.
Cześć, Mandzio. Słuchaj, ja bym się chciał dołączyć do plucia na Nexę.
A, to witam.
Też chciałbym dojechać tą waloną szmatę.
E, czy mówimy o tej... Tak?
Tak, dokładnie. Ta rura, która jest i dodatkowo... No.
Wiesz, że Nexe drugi dzieci? Twoich własnych widzów. Ja pierdzielę.
Ja też słyszałem.
Nie no, słuchaj, Zacha. Pamiętasz, jak ci obiecałem e, tam e, miesiąc temu, że jak będziesz umierać na raka, to ja wtedy przekażę twoją ostatnią wiadomość twojej żonie. Pamiętasz? To sorry, to jednak nie mogę, bo wiem, że umierasz, bo umówiłem się z kumplem na piwo. I to jest dla mnie ważniejsze teraz. Zatem Zacha, miłego tam umierania. Ja będę musiał uciekać na piwero.
No i Zacha umarł. Koniec.
<laughs> Kurwa, zdechł. Dobra, idę na piwo, elo.
Zdechł. <laughs>
<laughs> O copyright, niech mi tylko tym razem nie wrzuci copyrightów, bo i tak głoduję.
Proszę czat, wyprostować się. Wyprostować się, powaga, proszę. Dla naszego ukochanego amerykańskiego prawa poproszę kakonę na czacie.
Szczególnie pozdrowienie podzięka dla wspierających. A to już koniec? O kurde, to już koniec! Ale szybko zleciało.
Dziękuję, czat.
Pasuje do muzyki. Nie, nie, super było. Super było. Szeroki Bladii, pasuje idealnie. Wpasowałem się. <laughs> Dobra, musimy teraz naprawić to. Psiu. Dobra, prawie naprawiliśmy to. Dobra, ale było śmiesznie. <laughs> Powiem wam, że śmiesznie było. Dobra animacja, podobała mi się. No. Fajnie, fajnie, ten nowy Nexe, ten nie ten, tylko ten wcześniejszy mi się podobał. Możesz go oddawać do różnych ten. Fajnie wyglądał. No, był taki realistyczny, był, widać było wszystko. No i taki Nexe, to, to ja szanuję. Poczekaj, to się... Nie, musimy się tu tak pociąć trochę, żeby za dużo miejsca nie zajmować. Dobra, chyba tak mniej więcej było, co nie? Jakoś tak. Nie wiem właśnie, tak było? Chyba tak mniej więcej byłem. No, więc animacja na plus, bardzo mi się podobała. Tak trzymaj i rób tak dalej. Czekam na kolejną śmieszną animację. Bo zawsze to jest śmieszne. Szeroki byłeś przystojniejszy, dzięki, Mojżesz. <laughs>